Cześć Wam kochani, z tej strony tarocistka Agafii i w dzisiejszym filmie mamy wybierz kartę. Film pod tytułem Czy ta osoba darzy Cię uczuciem? Tak, czyli sobie zrobimy wybierz kartę i sprawdzimy sobie, czy ta osoba darzy Cię uczuciem, tak? Także sobie już sprawdzamy, czy ta osoba darzy Cię uczuciem. Zobaczymy, dobra. Pokażcie mi karty, czy dana osoba darzy uczuciem moich widzów. Jaka osoba darzy uczuciem moich widzów i czy dana osoba, o której myślą moi widzowie, darzy ich uczuciem. Dobra. I teraz sobie tak patrzymy. Ja już zmieniam kadry. Oczywiście wybieramy kupeczki. Tak, czyli mamy tak kupeczkę 1, kupeczkę 2, kupeczkę 2, kupeczkę 3. Tak, mamy tutaj. Ok, i teraz sobie gdzieś miałam tu moje kostki. Zaraz sobie sprawdzimy. Pierwsza kostka. Dobra, tak sobie damy pierwszą kostkę. Tutaj sobie damy kostkę drugą. Tutaj sobie damy kostkę trzecią. I teraz tak. Jedyneczki, dwójeczki, trójeczki. Pierwsza kość zodiakalna, druga kość astrologiczna, trzecia kość tutaj jest numerologiczna. Jedynki, dwójki, trójki. I pomyślcie sobie, czy ta osoba, o której myślę, czy ona mnie darzy jakimś uczuciem, tak? I wybierzcie sobie kupeczki, a ja pójdę odsłonić tutaj karty. Więc tak, ja sobie zacznę od jedynek. Oczywiście dwójki, trójki, pamiętajcie, tu mamy jedyneczki. Oczywiście wybierzcie to wszystko intuicyjnie, nie spieszcie się, jak chcecie, zapauzujcie po prostu tutaj film. Ok, dobra. I patrzymy sobie tak, mamy jedynki. Jedynki, dobra. Jedynki, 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 jedynki. Ok, ja sobie tak popatrzymy. Czy ta osoba cię darzy uczuciem? Mhm. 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 Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Okej. Dobra. Dobra, czyli czytamy jedyneczki. Okej, i czy ta osoba darzy cię uczuciem?
Kochani, co mi się tu pokazuje? Karty pokazują, że tu są jakieś niespełnione uczucia. Tak? Jakieś być może macie poczucie, że coś jest po prostu nie do przeskoczenia, jest nierealne, tak? Ale karty też pokazują, że są tu jakieś niespełnione uczucia, ale pewnie też karty pokazują, że wy wyczekujecie na tą osobę, tak? Wy po prostu czekacie na tego mężczyznę. No niestety karty mi też pokazują, że raczej ta osoba, ona odchodzi od ciebie, tak? Ona po prostu odchodzi od ciebie, ona po prostu się wycofuje i karta śmierci jako końcowa karta mi pokazuje, że to się tutaj zakończy. Ta osoba chce to zakończyć po prostu, całą jakby tą relację, ale karty właśnie też pokazują, że ona raczej odchodzi od ciebie. Kapłanka, mogą tu mieć jakieś wpływy tutaj, negatywne wpływy matki tutaj, na przykład tego mężczyzny, tak? Przez co tutaj mogły być jakieś właśnie takie zgrzyty. Więc no na pytanie, czy ta osoba darzy cię uczuciem, raczej ona wątpię, że cię darzy uczuciem, dlatego że ta osoba od ciebie odchodzi. Ona ucieka od ciebie, ona chce to zakończyć. Całe te uczucia, tak, które być może miała do ciebie, ona po prostu chce to zakończyć. Do niej to już jest koniec tych jakby tutaj uczuć, tak, więc no, tak mi się tutaj jedynki pokazuje. Okej. Patrzymy na dwójki. Patrzymy sobie na dwójeczki, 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 moje dwójeczki, kochane. Patrzymy dwójki. Dwójeczki, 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 dwójeczki. Okej, okej, dwójki, patrzymy. Czy ta osoba darzy cię uczuciem? Dobra. Okej. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć, dobra. Okej, ja sobie tylko spojrzę. Widać, widać. Okej. Czy ta osoba darzy cię uczuciem? Karty mi pokazują tutaj mężczyznę. Jest to mężczyzna energiczny, charyzmatyczny, aktywny, ale może być dość troszkę trudny względem charakteru. Mnie się przy tym mężczyźnie pokazuje tutaj jakaś kobieta, tak, czyli jest przy nim jakaś kobieta, może to też być była od tego mężczyzny, ale jest kobieta przy tym mężczyźnie, o którym ty myślisz, jest kobieta. Co mi tu jeszcze karty pokazują? Karty również mi pokazują, jakieś plotki mogą być, tak, tutaj względem tego mężczyzny, ale karty również, tak jak mówię, pokazują mężczyznę takim ciężkim charakterze. Może być przy nim kobieta. Zwróćcie uwagę ze względu na to, że koło fortuny w negacji ona powie, że tu mogą być jakieś kłamstwa, jakiś fałsz po prostu, tak? Ze strony tego tutaj mężczyzny, więc starajcie się jakby zwrócić na to po prostu uwagę, tak? Czyli po prostu tak to tutaj wygląda. Tak jak Wam mówiłam, też plotki się tutaj mogą pojawić na temat tego mężczyzny. Tak, tu zwróćcie uwagę, bo kobieta może być przy nim jakaś inna, może to też być była tutaj. Właśnie karty również pokazują, że tutaj są kłamstwa ze strony tego mężczyzny, tak? Więc tak mi się to tutaj pokazuje. I warto tutaj wdrożyć jakąś komunikację, tak? Na tle emocjonalnym, ale to już by musiała być taka poważna komunikacja, tak? To już takie poważne by musiało być, poważna tutaj rozmowa, poważna komunikacja na tle emocjonalnym z tą osobą. Czy ta osoba darzy cię uczuciem? Powiem szczerze, wydaje mi się, że jest to ktoś nie do końca szczery, bo tak jak mówię, może być przy nim kobieta, więc karty pokazują, że nie do końca to może być szczera osoba, ze względu też na to, że tu wychodzą kłamstwa jakieś ze strony tego mężczyzny, intrygi również. Dużo plotek jest też na temat tego mężczyzny, więc no nie do końca może być tak, że ta osoba cię darzy uczuciem, tak? Ale warto tutaj jakby wdrożyć jakąś komunikację emocjonalną już na takim poważnym poziomie. Może pewne sprawy się tutaj wyjaśnią. Okej, dobra. I 3, 3, 3, dobra, patrzymy na trójki, patrzymy na trójki, trójki, patrzymy na trójek. Pokażcie mi, czy trójki, jaka osoba darzy uczuciem trójki, czy osoba, o której myślą trójki, darzy ich uczuciem. Ok, trójki. Patrzymy. Czy ta osoba darzy cię uczuciem? Mhm. Okej, dobra, 2, 3, 4, mamy sobie 5 kart. Czy ta osoba darzy cię uczuciem? Tak? No i co? Patrzymy. Pokazuje mi się, że ta osoba Bardziej pokazuje mi się, że to jest ktoś, kto ma rodzinę. Tak? Ktoś, kto ma rodzinę. No, ja nie mówię koniecznie, że żona czy coś, ale ktoś, kto ma rodzinę, ktoś, kto ma stabilizację w swojej rodzinie, w swoim domu. Karty również pokazują to, że warto tutaj porozmawiać szczerze z tą osobą na ten temat, tak, na płaszczyźnie emocjonalnej, ale też trzeba uważać, żeby po prostu no, czegoś tutaj z tej osobie nie zaszkodzić właśnie względem tutaj stabilizacji rodzinnej. Trzeba komunikować się na płaszczyźnie emocjonalnej z tą osobą, ale tak jak mówię, już na takim bardzo mocnym wydźwięku, tak? Czyli na takim taka porządna komunikacja, nie taka zwykła rozmowa, tylko porządna komunikacja. Karty pokazują, że ta osoba jak najbardziej rozmyśla nad tobą, myśli, tak, o tobie jak najbardziej. Może cię gdzieś poniekąd nie zauważać, ale ona o tobie myśli jak najbardziej, tak? Karty również pokazują, że macie podobny jakby intelekt, tak? Macie podobny właśnie intelekt z tą osobą, macie też również dobrą komunikację, ale właśnie podobny taki jakby takie no intelekt, tak? Bo nie umiem teraz znaleźć tego słowa. Macie podobne sprawy takiego intelektu ze sobą. Karty pokazują, że warto by było pewne sprawy wyjaśnić do końca, ale jest jak najbardziej tutaj jakiś, może wchodzić w grę jakiś nowy początek, tak? Więc co mi tu karty, czy ta osoba darzy cię uczuciem? Ja powiem szczerze, że jest to możliwe, tak? Bo ta osoba na pewno nad tobą rozmyśla. Macie podobne tutaj jakby intelekty, myślę, dobrą macie komunikację ze sobą, bo to są miecze, to też jest dobra komunikacja, więc myślę, że ta osoba jak najbardziej może nad tobą rozmyślać, tak? Czyli tutaj tak to wychodzi, ale tak jak mówię, ta osoba może mieć tutaj jakby rodzinę, tak? Rodzina. Trzeba zwrócić uwagę, trzeba się dobrze komunikować z tą osobą, na takim już wyższym levelu komunikacji, nie jaka zwykła rozmowa, na płaszczyźnie emocjonalnej, więc warto z tą osobą na ten temat porozmawiać. Ta osoba rozmyśla nad tobą, może cię gdzieś nie zauważyć, ale ona rozmyśla nad tobą. Karty pokazują, że tutaj jakby asy to też początki, więc jest możliwy jakiś nowy początek tutaj między wami, tak? Macie podobny tutaj intelekt między sobą. Karty też pokazują to, że warto też zamknąć pewne sprawy tutaj do końca, tak? Więc tak mi się to tutaj pokazuje.
O, przepraszam Was. Więc mówię Wam, warto po prostu pewne sprawy jakby do końca doprowadzić. Czy to jest wszystko? Czy to jest wszystko tutaj? No tak jak właśnie mówię, trzeba wyjaśnić pewne sprawy jakby do końca tutaj. Tak, no to jest chyba, kochani, tutaj wszystko. Okej, dobra, czyli tak jak mówię, jest jak najbardziej jest taka szansa, że ta osoba myśli nad tobą, rozmyśla, tak? To także jak najbardziej. Okej, dobra. Kochani, ja Wam dziękuję. Pozdrawiam Was serdecznie, tarocistka Agafii. Zapraszam do lajkowania, do subskrybowania kanału, do komentowania. Również zapraszam również na moją stronę na Facebooku, tarocistka Agafii, tam się możecie ze mną kontaktować. Podlinkuję Wam tutaj pod filmem. Pozdrawiam Was serdecznie.